Juruś, za wzruszenia, za łzy, za to, że legalnie biłeś ruskich. Wszystkiego, wszystkiego najlepszego. 100 lat, kochany. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech
Główny sponsor zawodów wychodzi. Paula.
Dareczku Michalczewski, chodź tu do nas, bez ciebie to nie może w ogóle funkcjonować. Chodź tu, szybciutko.
Gratuluję Ci też serdecznie, wszystkiego najlepszego. Dzięki Tobie też ja tutaj jestem, między innymi.
Piękne słowa.
No i proszę Państwa, seria pamiątkowych fotografii. Piękny pas, pas mistrza, pas Stanleya. Panie, panowie.
Jeżeli możemy zaprosić wszystkich dekorowanych dzisiaj tutaj do wspólnego zdjęcia, to bardzo zapraszam.
Prosimy bardzo wszystkich laureatów nagród.
Wyżej.